Zaledwie jedna lampka elektryczna w szmacianej nogawce oświetlała malutki, ręcznie pisany afisz. Poznał pismo żony od razu. Wstyd mu się zrobiło, że litery rondowe, tak ongiś drogie i tajemnic pełne, wypinają się tu oto publicznie w przypochlebnych półkolach długiego tytułu. Ze słów ogłoszenia biła cierpka wesołość, która nudzi zbyt hałaśliwą obietnicą. Teatr umieszczony był na pierwszym piętrze, od frontu. Widać, szedł nieźle, gdyż już w sieni stał ogonek. Barcz zajął w nim posłusznie miejsce. Dopiero w połowie piętra dowiedział się, że posuwa się w ogonku taniej kuchni inteligenckiej, która drzwi w drzwi sąsiaduje z teatrzykiem. Pąsowy z gniewu i nieokreślonego uczucia wstydu wyszedł stąd prosto na górę do teatru. Na szczęście przedstawienie było już w pełnym toku. Barcz usiadł chyłkiem gdzieś na skraju, przejęty bezsilną litością. Widzów prawie nie było. Tu i tam niby śnieżny, samotny bałwanek widniał w pustym rzędzie krzeseł biały płaszczyk dziecinny, otoczony czarnymi grudami rodzicielskich palt. Scena ustawiona była tak nieszczęśliwie, że ciemniej było na wszystkich jej planach niż w pokoju. Kręciły się po niej, wadząc o papierowe kulisy, małe, drętwe figurki. Skaucik, krakowianka, juhas, żołnierz, szlachcic. Popierane z tyłu niestrudzoną gadaniną i okolicznościowym śpiewem Jadzi. Barcz miejsca sobie nie mógł znaleźć, słysząc jak żona zmienia głosy, mówi grubo, cienko, dziecinnie, starczo, to znów jeszcze jakoś inaczej, na wychowawczych osnowach wzorowej dykcji. Gdy zaś z okazaniem się długiego krokodyla zionącego mdłym zapachem trociczki jęła śpiewać pod dźwięki pianina rytmicznie i miarowo dylu, dylu, krokodylu, Barcz zlane potem czoło schował na poręczy krzesła. Głos Jadzi, nicowany na wszystkie sposoby, sprawiał generałowi niewymowną przykrość. Tłukł się po pustych kątach, mieszał z sykiem gazu, wywołując przestrach wśród nielicznych dzieci. Nareszcie mała pieluszka kurtyny uwięzła w połowie drogi. Odkręcono lampki elektryczne, z okien, ze ścian, z sufitu wyskoczyły plamy chudych, papierowych kwiatów. Publiczność uciekła szybko, rzucając poza siebie sztywną ciszę samotnego światła. Barcz wstał z krzesła i czekał. Czy być może? Podała mu palce sine i zimne. Trzymał je spokojnie w wielkich dłoniach. Jeszcze się goniły na puszystych policzkach żony szczęśliwe łuny, jeszcze smugę brwi marszczył niepokój, jeszcze pierś kryta żabotem stała wysoko w westchnieniu. Patrzył na żonę coraz pewniej, spłożąc się oczyma przez biodra w dół, ku końcom trzewików.
Usiedli w pierwszym rzędzie przy płomieniach gazu naprzeciw sceny. Poczęstował papierosem. Spory kawałek czasu, mój kochany. Teraz dopiero zmącony jej oddech ułożył się. Na przegięciu warg pobladłych ściągało się drżenie w mały, płochliwy deseń. A może zapłaciłeś za bilet? Pokazał jej zmięty kupon. Mm, trzeba było chłopcu powiedzieć. Ja się też dziwiłam, kto dziś kupuje w pierwszym rzędzie pełny bilet. Nawet się bałam, czy nie jakiś sprawozdawca, a wiesz, siwiejesz, Stachu. Potoczył ręką przez włosy, jakby rozgrzeszony tą uwagą, w krótkich słowach niefrasobliwie złożył wyraźnymi ruchami prawie, że zsypał żonie na kolana koleje swego życia. Było tak ciężkie, tak zewsząd obwarowane odpowiedzialnością, że któż mógł rościć pretensje? Nie przejmował Jadzi ciężar tego brzemienia. Tak żyjesz, zauważyła spokojnie, widać tak chcesz. Uśmiechnął się ironicznie. Chodź, pokażę ci całe moje przedsiębiorstwo. Prócz wielkiego pokoju przeznaczonego na widownię była jeszcze z boku poczekalnia, zwiedzili naprzód zakulisy teatrzyku. Wszędzie tu tkwiły lalki o twarzach połyskliwych, rozmazanych, jakby pokrytych bliznami oparzelizny. Na małej kozetce przy pianinie leżała gruba, biała sukmana wołyńska. W niej ogłaszam mojej publiczności ewentualne zmiany programu. Wolałby, by to była jakaś polska sukmana, krakowska czy kielecka. No nie bądź szowinistą, uśmiechnęła się zalotnie, ależ bynajmniej. Porzucone wszędzie laleczki patrzyły szklaną pogodą oczu w dowolne, przypadkowe punkty. Drażniło to Barcza. Jadzia wzięła spod sceny krokodyla, bo ma na sobie błamik prawdziwej skórki pożyczonej od kuśnierza, żeby nie zniszczyć. Przeszli do poczekalni. Wisiały tu na ścianach przeróżne wzory klasycznej architektury. Pomyślano także o karawce z wodą i szklankach dla przyszłej ciżby. A gdzież mieszkasz? Pytał. Żeby można swobodniej pogadać. Co? Żeby można swobodnie pogadać, powtórzył łaskawie. I znów jaśniejsze, prawie białe wzory lęku przesunęły się po wargach Jadzi. Mieszkam, proszę pana, w kuchni. Zawahali się przy drzwiach, bliscy sobie, prawie głowa przy głowie, rozdzieleni tylko przekrwionym pyskiem spoczywającego na Jadzinym ramieniu krokodyla. Weszli. Usiedli do herbaty. Spostrzegł, że wśród fotografii rodzinnych nie ma już jego podobizny. Widocznie skazana była na banicję. Popatrując przychylnie na wąskie, angielskie łóżko, wypytywał żonę o jej rodzinę. Zawsze zaznaczała tak żywe przywiązanie.
Mój drogi, cóż ci powiem, może jak te kresy trochę odwojujecie, nawet nie wiem, czy stoi jeszcze nasz dom, czy ojciec żyje, mama rok temu umarła. Ja tu chodzę, a tam daleko, nawet nie wiem, jak liście ze mnie spadają. Jedząc powoli długie kromeczki chleba z masłem, zaczęła nagle opowiadać o tych swoich dwóch latach samotności. Występował w nich jako wartość całkowicie już przezwyciężona. Barcz patrzał na schnącego w kojcu pod sufitem tradycyjnego króla, burzył się i niecierpliwił. W końcu ogarnęło go nawet rozrzewnienie, że wypadł z serca żony schowanego pod angielską bluzeczką. Jadzia chciała początkowo pracować razem z matką. Nie w żadnej polityce, nigdy wam nie przebaczę Niemców, ale przy dzieciach. Nie zgodziłyśmy się. Matka twoja rozwija tylko ciało, a dusza? Oszczędzenie duszy dziecka za pomocą rozrywki, ale właściwej, więc marionetki. Świat literacki ją poparł. Wymieniła kilka nazwisk potężnych pyskaczy z wrogiego Barczowi obozu. Wcale nie trzeba ich było tak bardzo prosić. Co prawda wtedy powszechnie myślano, żeś zginął. Jakąż to wszystko ma przyszłość? Zadawał pytanie bardzo oględnie. Postanowiła teatrzyk swój zmienić na ekspozyturę przyszłego wyrobu lalek. W jednym z domów w Erneścinie lalki te odlewać się będzie z papier-maché. Papier taki, jak to powinieneś wiedzieć, otrzymuje się ze starych gazet, zatem surowiec niekosztowny. Formy znajdziemy swojskie u odpowiednich artystów. A ty? A ja... Opowiadał żonie, czego doznał przez te dwa lata, jak strasznych prywacji, jak ciężkich razów i niewdzięcznego losu. Nie byłaż to prawda? A czy można oddać komuś więcej od prawdy? Teraz zaś tu, kończył, wyczerpując przegląd doznanych krzywd i podjętych prac, rzuciła mu się na szyję. Ja ci zawsze ulegnę, płakała na szorstkie sznury munduru. Słuchaj, słuchaj, albo lepiej nie mówmy. Gdy zaś w obopólnym objęciu przetrwali długą chwilę, westchnęła. Wyjdziesz do poczekalni, ja cię zawołam, przyniesiesz gazową maszynkę z widowni. Tam się pali niepotrzebnie, tu też jest połączenie. Będzie nam ciepło, kochany. Stare, zwietrzałe wzruszenia opadły Barcza w sali teatrzyku. Dotykał ostrożnie maleńkich rekwizytów, kwiatów, bibułek, szmatek. Właśnie majstrował koło maszynki gazowej, gdy go dobiegł głos żony.
Czekała w białym nocnym stroju. Utwierdzili maszynkę, założyli połączenie, zgasili elektryczność. Trzy płomyki rozchyliły się na końcu żelaznych przewodów niemal pod ręką Barcza. Niby trzy serca, szeptała mu do ucha. A czyje trzecie? Śmiali się, że niczyje, przybłęda jakiś duch. Nie przybłęda, cieszyła się Jadzia, to jest ktoś trzeci, kto będzie, zobaczysz. Rozdziewał ją z białych szmatek, błądząc po gładkim, chłodnym jak owoc ciele. Przykręciła gaz, izbę pogrążył mrok. Barcz chwycił żonę w szorstkie, sukienne objęcia i złożył na łóżku. Potem zrzucił z siebie dzwoniące żelastwem generalstwo i wślizgnął się pod kołdrę. Niby dwie rwące fale wzbili się w uścisku. Co to jest? Nad głową Barcza pętał się jakiś zimny przedmiot. To krokodyl, śmiała się Jadzia. Barcz uniósł się na posłaniu, chwycił kukłę za grzbiet, świsnął nią na podłogę. Tak mocno, że aż chrzęst wydobył się z Pawlacza, a głowy lalek opadły wzdłuż krat. Teraz już sami, cieszył się, gniotąc jej ciało wielką, płaską piersią. Sami, powtarzała Jadzia, ty i ja. Jestem jak ziemia pod tobą i wiesz, może tak połączeni kołyszemy już razem trzecie serce? Ocknął się wcześnie. Jeszcze noc stała w sypialni. Natychmiast go przepełniły sprawy, formacje, dyspozycje, rozkazy, depesze. Nie załatwił kilku ważnych aktów, które przyniesiono tuż przed wizytą matki. Szukając spojrzeniem dookoła, spotkał znowu wysoko galerię, z której przypatrywała mu się blada, jakby bliznami lśniąca naręcz głów. Ubrał się, szczelnie okrył zwiniętą w kłębek Jadzie i wyszedł. Zaś zobaczywszy przed sobą na rogu Brackiej, Chmielnej i Szpitalnej suche, sztywne przecznice, ni to ramy kamienne, w łono nocy wbite, ucieszył się. Ileż bowiem więcej było w tym porządku i prostoty niż w zakrętach i ciemnościach poszczególnego człowieka. Przed kościołem świętego Aleksandra, tnącym się w puchu mgieł jasnymi płaszczyznami, ogarnęło Barcza zniecierpliwienie. Zawsze zaczyna się od błogosławieństwa, pomyślał, a kończy na prześcieradle.